Przy skokach spóźnionych Kamila jest taki ruch, że on trochę za gwałtownie zamyka całą sylwetkę. W momencie, kiedy, kiedy zamyka sylwetkę, trochę traci na wysokości i jest tendencja do takiego lekkiego skręcenia. I to wszystko wystąpiło. I od tego momentu zawodnik nie ma prędkości na tyle, żeby móc fajnie dolecieć. Jeszcze jak złapie świadomość tego wszystkiego, chce żyłować ten skok, wyciągać z tego wszystkiego, stąd problemy przy lądowaniu. On to nie był skok, nie wiem, katastrofa, jakiś nie wiadomo co, że, że człowieka, nie wiem, sparaliżowało. To był błąd, który się pokazuje. To były takie skoki, Kamil miał takie problemy tutaj na tym pierwszym treningu oficjalnym. To był błąd, który, który wystąpił akurat w tym skoku. Jak on by wystąpił w pierwszej serii, to by miał całkowicie, całkowicie inny, inny oddźwięk. Ja teraz tego nie, roz, nie rozpamiętuję, co by było. Dla mnie jest istota to, cośmy przeanalizowali, że te skoki złapały dobry poziom i teraz idziemy na kolejną skocznię. Rozmawiałem z Kamilem wczoraj i rozmawialiśmy na zasadzie takiej rozmowy szczerej i wykluczam kwestię stresu. Mhm. Wykluczam kwestię stresu, bo on mówił, że jeśli byłoby kwestia stresowa, to by powiedział. A on tam powiedział, że normalnie wszystko było, wszystko było ok, on szedł na drugi skok i też mam relacje ludzi, bo to my obserwujemy zawodników i widać, jak coś jest i nie było żadnego, żadnego symptomu, że coś gdzieś, nie wiem, mhm. że jest na przykład zbyt duże napięcie. Bo myśmy już na tyle doszli z zawodnikami do takiej nici porozumienia, że oni sami, jak jest jakieś napięcie, sygnalizują to, to jest jeszcze czas na to, żeby jeszcze coś zrobić. Tam wczoraj nie było żadnego symptomu, po prostu to, ja bym to mimo wszystko traktował na zasadzie takiego potknięcia. To dużo kosztowało, bo to taka cholerna mała skocznia, no nie? I to naraz jesteś, jest ciasno, zresztą takie są skoki teraz, bo tak jak cały czas jest ciasno. Przy tych przelicznikach, belkach jest, nie ma, nie ma sytuacji, że ktoś nie wiadomo jaką przewagę robi. Jest ciasno, szkoda tego, ale tak jak mówię, jestem zadowolony z tego, że te skoki osiągnęły poziom, że jest w stanie rywalizować o te czołowe lokaty.